A zaraz potem w zegarową, bo na podwórku pojawili się leśni detektywi w towarzystwie Kitki i jej kukającego zegara. Teraz dopiero wszystko się poplątało. Nikt już nie wiedział, kto jest rabusiem, a kto obrabowanym. Każdy podejrzewał każdego. Sroka przekonywała, że złodziejem jest Ferdek. Lis zwalił winę na Klepka, a Kitka żądała wyjaśnień od Sroki i tak w kółko. W końcu skłóceni przyjaciele rozeszli się do swoich chatek. Ech, westchnął zajączek, opierając zmartwiony nosek na łapkach. Jak mam znaleźć złodzieja, kiedy wszyscy są podejrzani? Ech, zawtórował mu łoś. Praca detektywa nie jest lekka. Bezradni przyjaciele spojrzeli na Usię z nadzieją, że z jej główki wyfrunie jakiś mądry pomysł. Już wiem, zakołysała uszkami Usia. Wszystkie przedmioty zginęły nocą. Aha, przytaknęli chórem detektywi, więc zaczekajcie do zmroku. Złodziej pojawi się, gdy inni będą spać.
Cholerny pies uratował chłopaka. Zabił was, jednak nie będzie hot dog. Zgubiłeś się? Zaraz znajdziemy cię. Może zostać u nas całą